Sondy robimy, bo o zakupach. Pani właśnie coś kupiła. Czy to, co kupiła pani, to są polskie buty? Polskie. O właśnie, bo my o tych markach polskich. Możemy chwilę? Czyli firma jakaś polska, która coś robi. Zna pani coś takiego?
Bardzo mało teraz.
Ale coś jedno niech mi pani wymieni. Co pani wie, że na pewno jest polskie.
Mandarynki.
Porozmawiamy? Proszę państwa, wychodzę dzisiaj na ulicę, żeby zapytać, czy ludzie kupują i czy są przywiązani do jakichś polskich marek. Ja powiem szczerze, za bardzo przywiązany nie jestem i większość zakupów, jakie robię, to robię na Temu albo AliExpress w Chinach, bo nie ma już według mnie prawie, że jakichkolwiek polskich marek, tylko jedzenie kupuję w kraju. Ostatnio miałem, proszę państwa, taką sytuację, że u fryzjera jakiś klient chciał mi sprzedać perfumy, ja mu i wymienia jakieś marki, chyba nie polskie, bo nie znam, bo ja się na tym w ogóle nie znam. Ja tylko zapytałem, czy on mi da gwarancję, że to są chińskie, bo być może chce mi wcisnąć jakąś zachodnią podróbę. A ja chcę dobre rzeczy, czyli chińskie. Ludzie pewnie też nie będą wiedzieć, że niektórych marek już nie ma, albo że niektóre marki tylko są z nazwy, kojarzą im się polskie. Ja też tego wszystkiego nie wiem, ale na materiale będę to zaznaczał. Co jest polskie, a co tylko ma nazwę polską, ale dawno już zostało przejęte przez obcy kapitał. A pytamy o takie, o zakupy w tym momencie, bo akurat sondę taką robimy, czyli czy pan jest przywiązany do jakichś polskich marek?
Ta, do polskich kiełbas jestem przyzwyczajony, przywiązany, wiadomo.
Czyli jedzonko, tak.
Jedzonko, ta.
A jeżeli chodzi o jakieś sprzęty, o ubrania, czy pan zwraca uwagę, czy coś jest polskie i w ogóle czy pan zna jeszcze jakieś polskie marki w tym względzie?
No teraz, no to jakie polskie marki możemy znaleźć? Już teraz to już tak zapchane wszystko chińszczyzną, że...
Już nie ma nic. Chińszczyzną albo zachodnimi jakimiś markami.
Właśnie, także no jest trudno z polskimi. No staram się polskie kupywać, jeśli mam okazję.
Znaczy jest to dla pana ważne, żeby kupować, żeby nasz przemysł, nasz w jakiś sposób szedł do góry.
Oczywiście, że tak. Szedł do góry, tak, rozwijał się, tak, oczywiście, że tak.
Rozumiem, rozumiem. Ale wymieni pan jeszcze jakąś istniejącą polską markę, która, bo wie pan, są nieraz nazwa jest ta sama, ale to już dawno nie jest polskie, tak? Bo jest przejęta, na przykład Wedel. Ktoś myśli, a polskie, tego dupa, to przecież było PepsiCo, a teraz jest, staje się, Japończycy to chyba kupili, czy jakoś tak.
Kiedyś tak, kiedyś, faktycznie to czekolada, nie?
Tak. Czy pan, tak, to pan zna coś polskiego?
Sam woziłem. <laughs>
Takiego, co na pewno jest teraz polskie według pana.
Wie pan co, ja jeżdżę ciężarówką, co miesiąc jestem w domu, teraz się wszystko zmienia, co przychodzi?
Ciężarówka nie jest polska.
No jest Polska, nie, nie, żartuję, jaka Polska, nie?
Polska? Jaka? No jaka polska?
<laughs>
To jakiś stary musiałby być.
Tak, albo Jelcz, nie?
Albo nie wiem, czy tak.
No nie, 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 no w tym, teraz no pan mnie zaskoczył maksymalnie, nie?
No. To właśnie dowiedzieć się, czy jeszcze ktoś kupuje coś polskiego.
Także no nie wiem, no teraz to nic mi nie przychodzi do głowy, tym bardziej, żeby zegarmistrza pasek jeszcze kupiłem, nie?
Dobra. Dobra.
<laughs> Lecę dalej, dzisiaj wyjeżdżam, nie?
Ale u polskiego zegarmistrza.
No oczywiście, przed chwilą.
O, widzi pan, to jest jeszcze. Chodzi pan do polskiego zegarmistrza.
Oczywiście.
Jeszcze tu nas nie wypchali z rynku.
Zawsze do polskiego, żadnego ukraińskiego, żadnego chińskiego, nie?
<laughs> Dobra, dobra.
Nic nie proponuję takich rzeczy nawet.
Dobra, bardzo panu dziękujemy.
<laughs> Dziękuję ci.
Do widzenia.
Słucham.
Chciałem za panią zapytać, do jakich polskich marek jest pani jeszcze przywiązana, że jak idzie pani do sklepu, to szuka pani czegoś polskiego?
Ciężkie pytanie. <laughs>
No.
No nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, szczerze mówiąc.
To inaczej, to już jeszcze głębiej wejdźmy. Jakie w ogóle polskie pani marki zna?
Polskie marki?
Tak. Nawet jeżeli pani ich nie kupuje, no.
Kurczę.
Trudna sprawa, co?
Trudna sprawa, tak, trudna sprawa. Jakoś... Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Się teraz... <laughs>
Ze świecą szukać czegoś polskiego, tak?
Tak, dokładnie, szczerze mówiąc. Zresztą jakoś nigdy się nad tym nie zastanawiałam. Wchodzę po prostu do sklepu, patrzę, co mi się podoba i jakby...
Wchodzi pani do sklepu i po prostu patrzy pani i kupuje chińszczyznę. No bo tak to wygląda, <laughs> tak to wygląda.
No, zapewne tak, zapewnie tak.
Dobra, dziękuję pani bardzo.
<laughs> Dziękuję również. Do widzenia.
Niezmiennie, proszę państwa, proszę o polubienia, o subskrybowanie kanału, o dzielenie się z nim, o komentowanie pod filmami. No i jak ktoś chce postawić mi kawę, to też może to zrobić, a link znajdziecie do tego w opisie kanału. I pytamy się ludzi, jakie polskie marki kupują.
Znaczy, jakie polskie marki?
No jakie? Czy jak pan kupuje, jak idzie pan do sklepu?
Szczerze?
Tak.
Żadnych.
Ale dlaczego? Czy to jest pana wybór?
Słabe są rzeczy i bardzo drogie.
Słabe. Ale w ogóle jakie pan zna w tej chwili polskie marki?
Proszę pana, nie pamiętam już tych firm, bo ja nie...
No wie pan, nie są znane już. Albo ich nie ma, no.
Garnitury kupowałem polskie, bardzo drogie. I to znanych firm właśnie polskich, bardzo drogie. No, jedna marka, dobre są buty. To są buty Nord.
Buty.
To są buty klasowe, klasy światowej i nie są zbyt drogie.
A widzi pan, to mamy.
A reszta to jest paździerzactwo. No, prostactwo.
A ja i tak, ja rozumiem, ja i tak będę to, ja będę, bo pan powiedział buty Nord.
No. Proszę pana, Nord.
Nord, tak? Ja muszę to sprawdzić, bo wie pan, to może nie jest już polskie, bo...
Tylko nie Nord, nie mylisz, nie, to jest Nord, to jest w Słupsku. Nie mylisz z firmą Nord, to jest Nord.
Super. Mhm, ja rozumiem, ja rozumiem.
Bardzo dobre buty klasy światowej, to panu mówię.
Ja rozumiem, ale wie pan, co ja chciałem powiedzieć? Ja rozumiem, że jest w Słupsku, ale Biedronka jest na przykład tutaj na skrzyżowaniu, ale ona nie jest polska i myśli pan?
Nie, to jest Polska.
Zobaczymy.
To jest jeszcze za komuny te buty robione.
Ale to ja rozumiem, tylko potem często wykupywano to.
To jest ta sama firma. Nie, nie, nie. To się facet się nazywa Meko.
Dobra, jak coś było dobre, to wykupywali.
Proszę pana, kupiłem polskie dżinsy rozszerzane. Zapłaciłem za nie 380 zł. Do dupy kupiłem chińskie.
Się tak rozszerzyły, a te polskie się tak rozszerzyły, że...
Te, co mam na sobie za 29 zł na Temu i kładą te polskie za 400 zł.
Ja też kupuję na Temu, dokładnie. Ja wiem, o co chodzi.
Przepraszam bardzo, no. O czym dyskutować, no.
Ja wiem, o co chodzi. Ja tylko sprawdzam, czy na pewno chińskie.
Proszę pana, musimy się nauczyć robić, nie szybko zarobić pieniądze, tylko dobrze zrobić przede wszystkim. A nie, był taki okres w latach, przypuśćmy, czy instrumenty też robiono dobre.
Mhm. Ja wiem, pan się muzyką zajmuje.
Były, ale w tej chwili jest wszystko, wie pan, aby tylko
Mm.
Aby tylko szybko mieć zwrot, tak?
Tak jest, mało się narobić, szybko zarobić.
Tak, tak. Mało się robi, tak, tak, tak. Dobra, dziękuję panu bardzo. Jakie polskie marki pani kupuje?
Pytanie. O matko, trudne pytanie.
Ciuchy, jakieś przedmioty z agro, AGD, telewizory, cokolwiek, samochody polskie może. Co pani kupuje?
Mam mało pieniędzy, to mało kupuję.
Czy w ogóle słyszała pani o czymś polskim?
Chyba najbardziej jedzeniowo. Tak z ubrań to się nie orientuję.
Jedzeniowo, to jeszcze tam. Tak, tak, ale wie pani, na przykład kupuje pani morliny, a to nie jest polskie.
No, ale nie zastanawiam się.
A widzi pani. Tak, jest dużo rzeczy, ale tak, marka została ze starych czasów, ale to już nie jest nasze. Dobra, dziękuję pani bardzo. Pani zrobiła zakupy, a my o zakupach rozmawiamy. Jakie polskie marki pani kupuje? Polskie. Ziemniaki pewnie. Co tam pani ma?
Ziemniaki.
Brukselkę pani ma chyba.
No mam.
Polską. Naszą. Ale to nie jest marka Brukselka. Marka jakoś, czyli firma jakaś polska, która coś robi. Zna pani coś takiego?
Bardzo mało teraz.
Ale coś jedno niech mi pani wymieni. Co pani wie, że na pewno jest polskie.
Mandarynki.
Mandarynki polskie?
Tak.
A gdzie one rosną?
Są polskie.
Są polskie mandarynki? Pani żartuje chyba.
No nie.
To nie ten klimat, tu nie rosną mandarynki, ani pomarańcze, ani banany.
No teraz nie.
A kiedy rosną? Jak jest ciepło, latem, tak?
Tak.
Dobra, dziękuję pani bardzo. No cóż, proszę państwa, ja słyszałem już dotychczas tylko o polskim prawdziwym kebabie, ale są i prawdziwe polskie mandarynki. O polskie marki pytam. Czy pani kupuje jakieś polskie marki i czy dla pani to jest ważne, żeby było coś polskie, jak pani kupuje?
Ważne.
Dobrze, to pani strzela, co pani kupuje tego polskiego?
Ale to chodzi o produkty chemiczne, jedzenie.
Wszystkie, jakiekolwiek, jakiekolwiek. Bo jedzenie to wiadomo, że tego będzie najwięcej, bo jeszcze polskiego, bo to najtrudniej wykupić. Chociaż wielkie firmy, jakieś Morliny, jakieś coś tam, Krakusy, to już nie są polskie.
Tak, ale ja teraz boję się strzelać, bo się boję, że powiem, firma się okaże, że nie jest.
Ja będę sprawdzał to potem i tak, tak, bo ja też nie mam takiej wiedzy, no.
Ale nie boję się po prostu strzelać, że pan mi powie za każdym razem, gdzie ja strzelę, że to jednak nie jest Polska.
No. Jak pani powie na przykład Wedel, to na pewno pani powiem, że to nie jest polskie.
Nie, nie, Wedel wiem, Wedel wiem.
A wie pani, że to już nie jest PepsiCo, bo to było swego czasu Amerykanie, a teraz to zawsze jacyś Japończycy to przejęli. Japończykom nasze ptasie mleczko.
No ale Tymbark.
Tymbark. Sprawdzimy, ale brzmi dobrze. Kupuje pani ten Tymbark?
Tymbark. To są takie soczki.
Ale czy pani to kupuje?
Dzieci, które przychodzą do mnie, kupują i...
Od pani, bo pani sprzedaje Tymbark.
<laughs> Broń Boże, nie zajmuję się...
Nie? Pani reklamę tu robi <laughs> sprzedawca Tymbarku.
Nie, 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 dzieci przychodzą z tymi napojami i tak jakby kojarzę tą firmę.
Nie? Jasne, jasne.
Nie, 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 nie sprzedaję Tymbarka, ale wydaje mi się, że jest polski.
No też mi się wydaje, no.
To mi się tak wydaje. Co jeszcze mi przychodzi do głowy?
Z takich polskich firm, ale jakiś Żywiec, nie, Żywiec też może nie być.
To może nie wiem, te piwa to wszystkie...
Ale nie, mi chodzi o wodę.
A, wodę.
<laughs> Nie, nie.
Ale to już jest, ja wiem, ale to jest jedna firma chyba, ta sama, co robi piwo.
Ta sama, co Żywiec, co robi piwo, ale robi to samo, to...
Mi się wydaje, że to jakaś firma Czapa Żywiec i tam woda czy piwo to...
No to mi przyszło do głowy pierwsze.
Tymbark, mamy, bo tu wielu było, to w ogóle nic im nie przychodzi do głowy. Tu facet mówił o butach dobrych, to jeszcze tu kupuje ze Słupska.
Wojtas, czy jakiś taki, jest taka...
Nie, on coś innego nazwał, jakiś Nord.
Ale to chyba nie jest...
Brzmi bardzo polsko, nie?
Nie, wydaje mi się, że to jest bardzo dobra firma, ale to nie jest polska firma.
Nord. No ja też tak sądzę, ale sprawdzę to.
Nie, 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 to nie jest polska firma. Mi się wydaje, że nie.
No, bo myślałem, że jest w Słupsku. To mamy od groma firm, które są w Polsce, ale one dawno nie są polskie i zyski swoje wywożą za granicę. Nie?
Nie, to tutaj się zgodzę. I właśnie dlatego tak do końca boję się strzelać, że to wszystko, co strzelę, będzie... Ale ten Tymbark mi przyszedł. Może to jest jakiś pomysł, że to jest polskie.
Dobra, ja bym też tak powiedział. Jak pani, że ten Tymbark, no jak to, no kurde, taki dobry Tymbark i byśmy go sprzedali nie wiadomo komu.
No nie, to jest takie przykre w sumie, prawda?
To przykre, nie?
Że mamy tyle wspaniałych rzeczy, że rzemieślnicy robią cudowne rzeczy też, wie pan, różne. Ja się akurat zajmuję ceramiką i...
A, no rzemieślnicy to jest co innego, no to nie jest marka jakaś tam, Dobry produkt i tak dalej, ale nie marka, no.
No ja wiem, ale tak... To nie jest marka, ale No ale mamy dobre produkty. O wiem, znam, wiem, strzeliłam.
Mhm.
Wyjeżdżając na wakacje czasami kupuję taką firmę walizki, firmę Puccini.
Puccini też brzmi mało polsko.
Brzmi mało Puccini, ale to okazuje się, że to jest polska firma, przynajmniej tak do tej pory było.
Giacomo Puccini.
No i te buty,
To też mogło być tak, Puccinowski się nazywał, a zmienił sobie, żeby Puccini tam, to tak, lepiej brzmi.
żeby było bardziej tak, to wiadomo, Puccini lepiej brzmi niż Puccinowski.
Jak Gucci prawie tam, Puccini, no tak.
<laughs> Prawie, prawie, prawie. Gino Rossi, Gino Rossi, tak.
Gino Rossi. To też polskie? No też typowo polska nazwa.
Gino Rossi, tak.
A to oni co robią, to Gino Rossi?
Obuwie.
Obuwie. A, myślałem, że wino jakieś, Rossi, coś tam.
Obuwie. Nie, Gino Rossi, buty, obuwie.
No. Buty.
Z tego kojarzę? Jakieś portfele, coś.
To my te buty, czyli jeszcze robimy, bo to już widzę od drugiej osoby.
No, super. Tak? Wydaje mi się...
Przynajmniej pani twierdzi, że polskie, bo to trzeba będzie sprawdzić.
Ale nie, sprawdźmy to, sprawdź.
Ja to sprawdzę, ja to sprawdzę.
No, bardzo proszę.
Tu będzie się na ekranie pojawiało pomyłka, to no, ale jeżeli będzie pomyłka.
Ale to idzie do telewizji?
Nie, no na mój kanał taki robimy kanał na YouTubie, to internet.
A, super, super. Z kanału na YouTube. No
Mhm. Dobra.
to tyle.
Dobra, bardzo pani dziękujemy. A może pani nam odpowie na pytanko? Krótkie, szybkie, o zakupy.
Wie pan co, nie, nie, ja wiem, że ty, ale my musimy iść na terapię.
Oj, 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 to dobra, mów. Mów, ale nie ruszaj tego, tylko mów.
Nie, nie, nie.
Cześć, cześć, cześć.
To chociaż się przywitał.
Dobrze, dobrze, to się przywitał, to jest okej. Pomazałeś się na czole jakiś flamastrem.
Wydaje się.
Absolutnie? A, no chyba, że tak. Pan robi jak czasem jakieś zakupy, nie? No, ubiera się pan i tak dalej.
Dokładnie.
Czy pan zna jakieś polskie marki? I czy to dla pana ważne, żeby kupić coś polskiego sobie?
Polskie marki.
Tak.
Ale tutaj chodzi bardziej o żywność, jakieś artykuły.
O wszystko, o wszystko. Chociaż o żywność to pomińmy, bo tego jest pewnie najwięcej, więc poza żywnością najlepiej.
Poza żywnością.
Buty, ubranie, jakiś sprzęt, audio, wideo, AGD.
Pralkę, lodówkę.
Dobra, to w takim razie Omika chyba jest polska.
Polskie. Amica? Ona jest w Polsce, ale ja nie jestem pewien, czy ona jest polska.
Okej.
Wie pan, bo chodzi o właściciela, czyje to jest, komu to służy, nie?
Nie wiem, czy to ma sens, bo ja nic nie powiem. W sensie nie znam, nie znam.
Nic nie ma. A czyli ja w ogóle kupując, to nawet pan nie zna, nie? Ale to czyli kupując nie ma dla pana to znaczenia, tylko kupuje pan chińskie. Najczęściej.
Raczej liczy się sam produkt niż to jakby od kogo on jest, że tak powiem.
Mhm.
Czyli ja akurat mam coś takiego, że zanim coś kupię, to znaczy raczej przy droższych inwestycjach to po prostu sprawdzam opinię i porównuję.
A to narodowość tego produktu nie ma dla pana dużego znaczenia.
Raczej nie, raczej nie.
No cóż, proszę państwa, bardzo trudno było znaleźć ludzi, którzy by znali polskie marki. I ktoś może powiedzieć i będzie tym sporo racji, że ja w ogóle tą sondę robię złośliwie. Bo ja sobie doskonale zdaję sprawę, że nie ma polskich marek prawie że żadnych. Że te 40 lat rządów różnych odmian solidaruchów naszą Polskę po prostu wyprzedało, zniszczyło, zawłaszczyło, sprywatyzowało, oddało w obce ręce. A większość ludzi już nawet nie szuka polskich marek, bo wie, że ich nie ma. I pewnie jedyna zasada, jaką się kieruje, to żeby coś było tanie. A na przykład tutaj taki sklep jest, to tu kupisz najtaniej. Tylko proszę Państwa, ja myślę, że coraz rzadziej będziemy tam mogli spotkać chińskie towary, ponieważ chińskie towary to są po prostu dobre towary. A Państwo, zabawmy się. Znacie jakieś polskie marki? Jakie kupujecie tak na co dzień, regularnie? Jesteście do nich przywiązani? No i wymieńcie jakieś.